Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj o zapachach dosyć kwitnących, dosyć owocowych, dosyć rześkich. Marka Atelier Cologne. Marka nieznana dla mnie przynajmniej. Kupiłem dwie próbki, dwie próbki po półtorej mililitra, jeden dwa mililitra dokładniej i starczyło mi to na trzy cztery dni stosowania i próbowania dla Was tych zapachów. Nie chciałem większych flakonów kupować z tego względu, że słyszałem, że ich trwałość jest słaba. Natomiast jak to jest, zobaczymy w tym filmie, opowiem Wam, co o nich sądzę. Najpierw o Clementine California i tutaj jak zawsze na początku nutki z fragrantiki. Klementynka, mandarynka, jagoda jałowca, głowa, serce, bazylia, anyż, gwiazdkowy pieprz. Nutę bazy cyprys, haitańska wetyweria i drzewo sandałowe. I otwarcie jest bardzo takie rześkie, orzeźwiające, cytrusowe, bardzo właśnie mandarynkowo-klementynkowe, ale w takiej rześkiej, cytrusowej otwartości. Później zaczyna się magia na mojej skórze, bo na mojej skórze zaczyna się robić bardziej słodko i bardziej balsamicznie przez ten cyprys, tak mi się wydaje przynajmniej. On to bardzo spłyca i bardzo właśnie tak e, słodzi tą kompozycję na mojej skórze i o dziwo ten e, zapach Clementine California utrzymuje się u mnie bardzo, bardzo długo. Natomiast to otwarcie bardzo krótko e, u mnie trwa. E, to rześkie, cytrusowe pachnie na mnie bardzo kwiatowo, balsamicznie, bardzo przyjemnie, otulająco, niedusząco i nie mdło. W wydźwięku dla innych osób jest to zapach wesoły, radosny, ale też właśnie kwiatowy, taki przyjemny, powabny. Ja ogólnie jestem silnym charakterem i ten zapach powoduje, że robię się takim łagodnym barankiem, co na co dzień nie jest <laughs> prawdą. Kto mnie zna, ten wie, natomiast jest bardzo przyjemny, jest naprawdę bardzo przyjemny i myślę, że jest to unisex w kierunku bardziej kobiecym mimo wszystko. Natomiast przyznam się szczerze, że ja zapachów nie, ro-, nie rozdzielam pomiędzy męskimi a damskimi, ale wiem, że nadal się to robi i chcę Wam dać dla Waszego obrazu, jak dla mnie to pachnie. Mamy rok dwa tysiące piętnasty i powstaje zapach Atelier Cologne Pomelo Parad-, Paradise Paradise. I nutki z fragrantiki. Nuty głowy, różowy grejpfrut, kalabrejska mandarynka i mamy również czarną porzeczkę. Nuty serca, kwiat pomarańczy, mięta, róża bułgarska. Nuty bazy, wetiweria, bursztyn, irys.
I czytając nuty tego zapachu bardzo się dziwię, bo ja wyczuwam przez całą jego trwałość na moim y, ciele, na moich ubraniach, cały czas czuję otwarcie. On u mnie w ogóle nie projektuje. On się zatrzymuje na otwarciu i też kończy na tym otwarciu. Jego trwałość to około godzina. Godziny. Godzina. I teraz wolałbym wydać na Elizabeth Arden, która ma większą pojemność, jest tańsza niż na Pomelo Paradise, ale dla mnie naprawdę on jest totalnie nietrwały. To jest taka godzina, jak idę do sklepu, to jeszcze w tym sklepie jestem, a on już blaknie, on już, on już totalnie u mnie nie pachnie. Go nie czuć, go nawet tej smużki takiej jakiejkolwiek w, na zakończenie tego zapachu nie ma. Tak jak powiedziałem wcześniej, on jest otwarty i od razu zamknięty, <laughs> niestety. Natomiast zapach sam w sobie jest absolutnie piękny. Ja w tym zapachu wyczuwam przede wszystkim nutę bardzo świeżą, bardzo orzeźwiającą, orzeźwiające cytrusy. To są takie cytrusy skraplane deszczem. To są świeżo wyrośnięte drzewa, które niesamowicie dają po nosie. I bardzo lubię taki, takie odczucie zapachu, ponieważ ten grapefruit, bo mowa tu o grapefruicie, który pachnie, no naprawdę jeszcze raz to powiem, bardzo rzeźko i bardzo orzeźwiająco, jest absolutnie smaczny i absolutnie zjadliwy. Zdecydowanie, jeśli miałbym kierować ten zapach do jakiejkolwiek płci, to na pewno jest to unisex. To jest zapach, który popsikamy się i pachniemy po prostu radośnie, świeżo i wesoło. Czekajcie na kolejne cytrusowe świeżości, ponieważ będą takie w mojej kolekcji. Zapraszam na moje socjale i do następnego.